Hej, nie wiem, czy wiesz, że każdy z nas, ale to absolutnie każdy z nas jest zdolny do rzeczy, o których nam się nie śniło. Każdy z nas ma w sobie ukrytą moc, która tylko czeka na wyzwolenie. I jak ci o tym powiedziałem, to być może przyszło ci jakieś wspomnienie z przeszłości, kiedy ktoś ci powiedział, że czegoś się nie da absolutnie zrobić, ale to zrobiłeś. Więc napisz w komentarzu, czy miałeś coś takiego. Zakładam, że duża część, która to ogląda, miała. I teraz co zrobić, jeśli nie miałeś, a żeby to się pojawiło w twoim życiu, żeby uwolnić swoją ukrytą moc, a jeśli ci się już wydarzyło coś takiego, żeby się to powtarzało wielokrotnie. Zacznę może od tego, że opowiem Ci o pewnym badaniu, które robił sobie taki naukowiec, doktor Richer się nazywał, w latach pięćdziesiątych. Wziął takie tuby siedemdziesięciocentymetrowe, napuścił wodę i wrzucił do, do nich szczury, żeby sprawdzić, jak się będą zachowywać. I okazało się, że były nawet takie, które w przeciągu dwóch minut utonęły, bo zaczęły na przykład nurkować i szukać gdzieś tam na dole drogi wyjścia, ale generalnie bardzo szybko się poddawały i kaplica. Potem pan doktor zrobił ciąg dalszą, ciąg dalszy swojego eksperymentu, gdzie zrobił coś takiego, że po te, te szczury sobie chwilę popływały i już wiedział, że są na granicy życia i śmierci, więc je wyłowił, wysuszył i włożył z powrotem do wody. I stała się rzecz bardzo ciekawa, bo po tym wysuszeniu szczury dostały mocy. I najdłużej pływały generalnie w tej wodzie średnio po kilkadziesiąt godzin, a był jeden, który pływał nawet osiemdziesiąt godzin. Jak to możliwe? Dwie minuty, a osiemdziesiąt godzin. Więc widzisz, możesz sobie sam odpowiedzieć na to pytanie, ale generalnie szczury dostały nadzieję. Za nadzieją szła wiara, że zostaną uratowane. Co to ma do ciebie? Ma bardzo dużo. Szczury są zwierzętami. Ty masz o wiele bardziej rozwinięty umysł, możesz nim o wiele lepiej zarządzać, jeśli chodzi o swoje emocje, jeśli chodzi o każdy aspekt twojego życia. Więc ty jesteś w stanie wielokrotnie bardziej wpłynąć na swój żywot, na swoje osiągnięcia. To, czego ci jest potrzebna, to wiara i nadzieja.
Więc jak to zrobić, żeby to było na maksymalnie dużym poziomie? Ok. Jeśli chodzi o wiarę, jest to kwestia... No, najlepiej było, gdybyś dostał parę razy kopa w życiu i potem się sam był w stanie z tego podnieść, bo wtedy masz efekt szczurów przerobiony na swojej własnej skórze. Ten efekt, jak nie dostałeś parę razy kopa w życiu, to możesz sam sobie zbudować efekt wiary przez budowanie swego rodzaju poczucia sprawczości. Robisz to przez to, że chociażby małymi krokami zaczynasz robić to, co do tej pory wydawało ci się trudne, niemożliwe, nierealne. Ja kiedyś zrobiłem taki mały eksperyment z kilkudziesięcioma osobami, gdzie najpierw im powiedziałem, żeby zrobili sto przysiadów, co było dla nich trudne albo nierealne, osoby w różnym wieku. Okazało się, że zrobili sto. No to skoro zrobiliście sto, to zróbmy teraz sobie kolejne sto. Wszyscy zrobili, bez względu na wiek, pięćdziesięciolatkowie, sześćdziesięcio, osiemnastolatkowie, wszyscy zrobili dwieście przysiadów. No oczywiście wszyscy zziajani, ledwo żywi. No to do, do jeszcze im podkręciłem śrubę, sam też robiłem, żeby nie było. To zróbmy jeszcze sto. Na zasadzie zobaczmy, co się stanie. I wyobraź sobie, że wszyscy, ale to wszyscy zrobili te trzysta przysiadów, chociaż w momencie, kiedy zaczynali, było to, gdybym powiedział na dzień dobry, zrób trzysta, nie zrobiliby tego. No nie, no <laughs> zapomnij. Ale widzisz, głowa otwiera się w miarę jak problemy się rozwiązują. I taki był efekt unik. Okej. Potem przez najbliższe trzy dni wszyscy mieli zakwasy, niektórzy nie mogli wyjść po schodach, ale powstała w głowie jedna myśl. Ja to potrafię zrobić. Okej, to jest na dość prostym przykładzie, jeśli chodzi o ćwiczenia fizyczne, ale możesz to przetrenować na nauce języków obcych, na naukę czy prowadzenie biznesu. No tak, będzie cię boleć, bo będzie to dla ciebie niewygodne, bo do tej pory pewnych rzeczy nie robiłeś, a tutaj zaczynasz robić, więc na dzień dobry oczywiście pojawi się opór, ale pojawia się to, co jest najważniejsze. Masz poczucie sprawczości. Wiesz, że jak ty coś robisz, to jest tego konkretny efekt. I teraz, jak pojawi się jakikolwiek problem w twoim życiu, a pojawi się nie jeden, to jeśli ty masz dużo takich rzeczy, które zrobiłeś do tej pory, które były dla ciebie nierealne, trudne, niemożliwe, to jest w tobie wiara. I ty jesteś w stanie sam w sobie budować taką potężną wiarę, Ale widzisz, to jest absolutnie... Większość z nas została wychowana w religii katolickiej. Była tam mowa o tym, że wiara przenosi góry. Okej, ludzie stoją w kościele, kiwają głowami, myślami są zupełnie gdzie indziej, więc nie do końca to może do, do, do wielu doszło. W momencie, kiedy masz absolutnie stuprocentową wiarę w to, że coś się wydarzy w twoim życiu, to to się wydarza. I widzisz, to zaczyna się od tak prostych rzeczy, jak idziesz umyć zęby, to nie musisz kombinować, wysilać się, ojejku, co ja tu mam zrobić, żeby pójść wymyć zęby, muszę w ogóle wstać z łóżka, czy ja będę w stanie podnieść tyłek, no przecież całą noc osiem godzin powiedzmy spałem, przecież to jest niemożliwe, żebym ja teraz wstał, wziął jeszcze jakieś urządzenie, mył zęby, ojejku, jejku. <laughs> Dobra, brzmi to zabawnie. Ale widzisz, tak samo w przypadku rzeczy, które w tym momencie wydają ci się trudne, jak je zaczniesz robić nawet małymi krokami, to będą dla ciebie tak banalne, że nie będziesz w ogóle o tym myśleć, że są do zrobienia. Czyli um, może to być kwestia tego, ile ty pieniędzy zarabiasz. Może to być kwestia tego, jak to jest w twoim życiu, jeśli chodzi o twoje relacje z innymi ludźmi, jeśli chodzi o twoje związki. Tak naprawdę absolutnie wszystko w twoim życiu. Na początku może to być trudne, ale wiara, nadzieja. Wiesz, ym, nie zapamiętasz większości słów, które powiedziałem w tym filmie. Już jutro pewnie połowy nie będziesz pamiętać, ale chcę, żebyś sobie zapamiętał o tych szczurach. Bo jak sobie pomyślisz o tych szczurach, które były zamknięte w pojemniku z wodą i się topiły, więc jak będziesz mieć ten obraz w głowie, że najpierw poszły szybko na dno, a potem ktoś je wyciągnął, ususzył, dodał im otuchy. W ich głowach pojawiła się nadzieja. Wiara, że zostaną uratowane. Więc im więcej potem, jak zostały włożone ponownie do wody, im więcej pływały, tym więcej było, no nie wiem, coś się takiego tajemniczego obudziło w nich, co dodawało im sił z każdą minutą, jaką były, były w tej wodzie, że zostaną uratowane. Więc o to właśnie u ciebie chodzi. Ale żeby to tak naprawdę dla ciebie zadziałało, musisz sobie za każdym razem postawić bardzo ważne pytanie. Dlaczego? To, co chcesz osiągnąć, okej, jest nowy rok, pewnie obejrzałeś już kilkanaście filmów motywujących na nowy rok. Ja tego nie będę robił, bo publikowałem takie filmy od dziesięciu lat.
O wiele lepiej zadziała na ciebie dobre pytanie, dlaczego ten cel, który sobie postanowiłeś na ten rok, ma się spełnić. Dodasz do tego swoją ukrytą moc, którą wydobędziesz przez robienie rzeczy, które do tej pory wydawały ci się trudne, niemożliwe, i obudzisz w sobie właśnie ten ukryty gen, tą ukrytą moc, która doprowadzi do tego, że zrealizujesz najbardziej hardkorowe cele, o jakich się innym nie śniło, że będą w stanie osiągnąć, osiągać, a ty to zrobisz. Więc powiedzmy, że założyłeś sobie cel jakiś tam. Nie wiem, schudniesz dziesięć kilo, albo przytyjesz dziesięć kilo, albo przypakujesz, albo zarobisz w tym roku dziesięć milionów złotych, a może zarobisz w tym roku sto milionów. Więc popatrz teraz na ten swój cel, przenieś się troszkę do przodu i wyobraź sobie, że ten cel właśnie zrealizowałeś. Więc już dzisiaj, teraz w głowie, wyobraź sobie, że jest koniec roku i ty się cieszysz jak ser, <laughs> jak szczur do sera, nie szczur do wody, że wow, zrobiłem to, osiągnąłem to. I wzbudź w sobie tą emocję radości i możesz sobie pomyśleć nawet, jak to kiedyś oglądałeś jakiegoś kolesia, już zapomnisz w ogóle, co to było. Gdzieś na YouTubie był jakiś koleś, który opowiadał, żeby sobie zwizualizować, jak ja ten cel osiągnąłem i patrzę na początek roku, wtedy kiedy myślałem jeszcze, czy to jest w ogóle możliwe do zrobienia i zastanawiałem się, czy dam radę to zrobić, czy nie, czy w ogóle machnąć ręką na, na to, co tam usłyszałem, ale pomyślałem sobie, a zobaczmy, co się stanie. I za tym poszło działanie, bo zacząłem sobie codziennie wizualizować w najlepszy możliwy sposób, że ja to osiągam. Zacząłem codziennie robić sobie afirmację, że ja to osiągam, że jestem stworzony do tego, żeby, żeby to, ten cel twój osiągnąć. Za tym poszło kolejne działanie, kiedy szedłeś spać i zamiast rozważać, jaki był dzisiaj beznadziejny dzień, kto na ciebie nagadał dzisiaj, jak się beznadziejnie czujesz, po prostu poczuć zwyczajną wdzięczność za to, że żyjesz, za to, że masz internet, za to, że masz telefon czy komputer. Większość ludzi na świecie tego nie ma. Więc nawet za tak proste rzeczy możesz poczuć wdzięczność po to, żeby budować w sobie odpowiedni stan umysłu. Stan umysłu, który będzie napędzał twoją wiarę, twoją nadzieję, że nie ma dla ciebie rzeczy niemożliwych.
I teraz, kiedy Ci to mówię, pomyśl sobie o rzeczy, którą wiesz, że powinieneś zrobić. I albo weź od razu to zrób, albo weź sobie kogoś z Twojego otoczenia, kto jest dla Ciebie przyjazny i miły, żeby to nie był ktoś, kto Cię hejtuje w Twoim otoczeniu, i powiedz tej osobie, że jest taka rzecz, którą chcesz zrobić i żeby Cię wsparła w tym, żeby to zrobić. Nawet jeśli jest to posprzątanie piwnicy, gdzie czekasz na to od dziesięciu lat, żeby posprzątać, ale zawsze schodzi. Więc powiedz tej bliskiej osobie, słuchaj, chcę posprzątać tą e, piwnicę, doradź mi, jak to zrobić, żeby mi się w końcu zachciało, żebym ja to zrobił, bo tak naprawdę chcę to zrobić tu i teraz. Więc widzisz, mamy kolejny aspekt, który spowoduje to, że twoja wiara i nadzieja będzie rosła. To jest kwestia tego, żeby otaczać się odpowiednimi ludźmi, którzy będą cię wspierać w realizacji twojego celu, a nie podcinać ci skrzydła, bo ty jesteś taki albo owaki, bo ty się urodziłeś taki albo owaki, nie masz pleców, nie masz pieniędzy, nie masz wykształcenia, bla, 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 bla. Takimi rzeczami karmiłeś się do tej pory i karmiło cię twoje otoczenie i co ci to dało? Dało ci to nic. Więc jeśli chcesz zmian w swoim życiu, to jest kwestia zapanowania nad myślami, które w tej twojej głowie się pojawiają, bo to ty jesteś odpowiedzialny za te myśli. To ty jesteś odpowiedzialny za to, co zrobisz teraz po przesłuchaniu tego filmu. Czy zrobisz tą rzecz, którą odkładałeś do tej pory, bo to będzie pierwszy krok, który popchnie cię do tego, co chcesz zrealizować, czy to w tym roku, czy za pięć lat. Musisz zacząć budować w sobie wiarę w to, że jesteś osiągaczem, że realizujesz zadane sobie zadania. Do usłyszenia. Pozdrawiam.